Jak zwykle ogromna przyjemność. Po raz czwarty przedstawimy Państwu Festiwal Transatlantyk. Ogromnie mi miło, że prezydent Jaworski jest ze mną. Ja tylko dopowiem do tego, co powiedziała Ola Gutkowska, że miasto Poznań jest w przygniatającym stopniu sponsorem festiwalu. Wszyscy inni partnerzy są mniejszościowi, <clears throat> to bardzo mniejszościowi. Dlatego <clears throat> siła festiwalu to jest głównie siła miasta Poznania i jego zaangażowanie w nasz program i w związku z tym naszą egzystencję. Panie Dorku, może chciałby coś powiedzieć? Może dwa słowa.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za to wyróżnienie, powiedzenie, że jesteśmy tym przygniatającym koryfeuszem tego pomysłu, ale tak naprawdę pomysł zrodził się przynajmniej 5 lat temu w głowie Jana i my dziękujemy mu za to, że on przyjechał do Poznania i chciał w Poznaniu robić ten festiwal. To jest rzeczywiście czas dla nas niezwykły, bo po raz czwarty festiwal Transatlantyk i używając pewnej metafory marynistycznej, można powiedzieć, zacumował w Poznaniu, zabierze nas na pokład. Tym razem ten rejs będzie nie tylko trwał i nie będzie się odbywał tylko w samym mieście, ale również wypłynie na szersze wody wielkopolskie, ale na pewno Jan o tym powie, bo filmy niezwykłe, między innymi laureat Berlinale znajdzie się w programie tego festiwalu. Ja osobiście czekam szczególnie na film Psie Pole, dla mnie jednego z najwybitniejszych w ogóle reżyserów europejskich, czyli Lecha Majewskiego, ale to na marginesie. Natomiast ten festiwal wypłynie również do mniejszych miejscowości. Poznań, czas lata to jest czas rzeczywiście festiwali w Poznaniu. Zaczęliśmy Maltą, która jeszcze jakby wyróżniła się szczególnym wydarzeniem, które można nazwać pozakulturalnym. W tej chwili trwa festiwal Animator, to jest jeden z ważniejszych festiwali również filmowych, ale dotyczący animacji. Potem będziemy mieli Zenit, czyli właśnie Transatlantyk i zakończymy to Akademią Gitary, czy festiwalem gitarowym. Natomiast wracając do Transatlantyku, no, dziękuję, Janie, za to, że jesteś z nami. To nie jest tak, że to władze miasta dają pieniądze, to po prostu ludzie chcą, żeby Transatlantyk cumował w Poznaniu. Proszę Państwa, co roku wzrasta liczba osób, które Transatlantyk odwiedzają, tym bardziej, że oferta, mimo że budżet nie rośnie, Więc to nie jest kwestia pieniędzy, to jest kwestia pomysłów, zaangażowania osób, które przygotowują ten festiwal i za to też wielkie podziękowania. To jest kwestia nie tylko filmów, to jest kino kulinarne, fantastyczne kino kulinarne, o którym też będzie pewnie mowa. To jest kino to objazdowe, które tutaj za pośrednictwem i pomocą Skody będzie również, to jest kino łóżkowe, które w centrum Poznania, na Placu Wolności, gdzie dużo wolno, na Placu Wolności to kino będzie, już miało swoją inaugurację w ubiegłym roku, a teraz będzie kontynuowane. To kino dla seniorów. Ja też powoli się zbliżam już do tego okresu, więc trzeba o tą grupę też bardzo dbać. No i to są również gale i otwarcia, i zamknięcia, czyli, ale przede wszystkim to jest festiwal idei. To jest festiwal idei i co najważniejsze, właśnie z tej idei zrodził się pomysł i wokół tej idei układany jest cały program. Zapraszam Państwa już 8 sierpnia do 14 do Poznania. Miasto jest naprawdę gościnne, pogoda jest gwarantowana i czekamy.
Dobrze. Przepraszam, jestem, będę przesunięty. Bardzo dziękuję, panie prezydencie. I Festiwal Idei to znaczy tylko tyle, że festiwal oddycha tym, co ważne dzisiaj, co gorące, co istotne. I dla mnie, kiedy ten festiwal zakładałem, fundamentalną sprawą po 20 paru latach życia w Los Angeles było odkrycie faktu, że żyjemy w czasie nadmiaru informacji, że... Czy to w ogóle słychać? Słychać. Że w czasach minionych informacji było za mało, a dzisiaj jest jej za dużo. I sztuka zrozumienia świata to jest wielka sztuka i festiwal ma ambicję być takim przewodnikiem, że dostarczając wysokiej jakości produkt intelektualny, ale także apelując do emocji, staramy się przedstawiać świat i w szczególności zwracając się do ludzi młodych, mając nadzieję, że festiwal pomoże im go zrozumieć. I tak od lat przerabiamy te same tematy, czyli Wall Street na przykład nas fascynowało, kto naprawdę rządzi światem, jaka jest rola gigantycznych korporacji, jaki jest ich wpływ na świadomość i na stan nie tylko umysłów, ale w ogóle na naszą osobistą wolność. Fascynuje nas kwestia czystego jedzenia i to, gdzie jest granica dopuszczanego kompromisu.
Interesują nas wielkie ruchy polityczne. Przez 3 lata zajmowaliśmy się Bliskim Wschodem i tym, co najpierw nazywało się wiosną arabską, że potem nazywa się rewolucją arabską, a chyba teraz tragedią arabską, bo wszystkie takie te wielkie emocje, które towarzyszyły tej wiośnie, one już minęły i zamiast tego jest wielki chaos. Ale wszystko to wymaga uwagi. I to jest jakby nasza misja. I jeżeli przyjeżdżają do nas wybitni ludzie z całego świata, to przyjeżdżają nie dlatego, że mamy plażę, czy że mamy palmy, tylko dlatego, że mówimy o ważnych sprawach. I istnieje taka grupa osób, także wśród ludzi bardzo, bardzo utytułowanych, którzy na co dzień zajmują się nawet komercją, że ta część życia, która jest najistotniejsza, to jest część życia polegająca na zaangażowaniu w ważne tematy. I przyjeżdżają do Poznania dlatego, że my mówimy o ważnych sprawach, oni chcą zabrać głos, dołożyć swój głos i swoją energię do tej właśnie dyskusji. Ja spróbuję być bardziej systematyczny i co jest dumą Transatlantyku? Oprócz oczywiście ogromnej prezentacji filmu, pokazujemy zawsze znacznie ponad 100 filmów, ale tym, co nas wyróżnia, jest edukacja. Mamy potężny program edukacyjny, bo tam też jest pies pogrzebany, czyli mimo tego, że żelazna kurtyna upadła, to zrozumienie świata, ono jednak nie jest automatyczne. My Polacy jesteśmy produktem pewnej kultury, pewnej historii. Na przykład Amerykanie są produktem kompletnie innej kultury i historii. I na przykład moją osobistą pasją jest przygotowanie młodych kompozytorów i opiekujemy się dużą grupą tych kompozytorów do kariery w świecie. I to przygotowanie polega głównie na zmianie świadomości, takiej pozytywnej, żeby może uniknąć tego, co ja musiałem osobiście przeżyć, że najpierw, kiedy pojechałem, byłem przez pierwsze 5 lat znokautowany, musiałem odzyskać, w ogóle nauczyć się tamtego świata, zrozumieć, na czym on polega. Staramy się zrobić tak, żeby ten młody kompozytor jechał tam już ze świadomością, dokąd jedzie i żeby znał podstawowe zagrożenia, wiedział, co jest najtrudniejsze, gdzie jest to pole, o które trzeba walczyć, czyli na przykład tożsamość artysty, czy w ogóle można dzisiaj mieć niezależność, czy jest to możliwe, a jeśli tak, to za jaką cenę. To są te tematy, którymi my się zajmujemy, edukując. I ta edukacja jest bardzo praktyczna, czyli zapraszamy praktyków, ludzi, którzy pracują i to z sukcesem i ogromna grupa tych ludzi będzie pracowała w tym roku z nami. Mamy nowe programy, na przykład Talking Piano, czyli mówiący fortepian. Taki skrót myślowy polega na tym, że kilku kompozytorów ze świata zgodziło się prowadzić rozmowę z wybranymi adeptami tej dziedziny, siedząc przy fortepianie, jakby wzmacniając swój wykład po prostu fizycznie grając i komunikując się za pomocą fortepianu ze słuchaczami. Także drugi program, bardzo dla nas ważny i nowy, to jest Coffee With, czyli kawa z. To jest taki program, gdzie można będzie jeden na jeden mieć spotkanie z wybitnym przedstawicielem różnych dziedzin filmowych i to jest taki program, gdzie będziemy kwalifikować ludzi. Rzeczywiście zapisać się może każdy i nastąpi potem taki proces selekcji, że w zależności od tego, ilu osób może przyjąć na te pojedyncze spotkania każdy z prowadzących, tyle osób zakwalifikujemy i one będą miały rzadką przyjemność takiej rozmowy jeden na jeden. To, o czym wspomniano, warsztaty dla niewidzących i niesłyszących, to nie brzmi jak rewolucja, to jest rewolucja, bo w show biznesie, czyli w filmie, w szczególności to będą zajęcia ze scenariuszopisarstwa. One, znaczy nie można dyskryminować tej grupy osób i jest to dla nas bardzo ważne, żebyśmy nie dyskryminowali.